Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Przygody Starskiego. A witam Was z plaży w mieście Pula w Chorwacji. Wraz ze wschodem słońca przyszedłem na tą plażę, wziąłem wykrywacz metali i poszukam trochę sygnałów. Może wpadnie kilka monet, może wpadnie jakaś biżuteria. Zobaczymy. A więc zaczynamy. Na pierwszy sygnał wychodzi taka blaszka, która mogła być kiedyś monetą. Po wielkich bólach znajduję wreszcie 20 eurocentów. Ale ta plaża to jest tragiczna. Powiem wam później. Już odsunąłem się od tego brzegu dosyć dużo. Teraz jest moneta 2, nie wiem, co tu jest napisane. 2 dinara. A, czyli to są te stare jugosłowiańskie monety. 2 dinary. 1953 chyba. Gdyby nie ta wielka jedynka, to pewnie bym nawet nie rozpoznał, że jest to moneta 1 euro. Stan fatalny. Powiem wam tak. Przeszedłem tutaj z wykrywaczem całą tą plażę na brzegu. Jest dramat. Dramat pod względem śmieci. Tutaj co znalazłem i podniosłem w sumie, jest to Euro 20, 2 dinary, 3 takie krążki aluminiowe, które prawdopodobnie były kiedyś monetami. No i tu jakieś 3 śmieci, które się schyliłem i podniosłem. Nigdy nie widziałem tak zaśmieconej plaży. No sorry, marudzę, ale szukałem na plażach w Polsce, nad Bałtykiem, nad jeziorem. We Włoszech szukałem, na chorwackich różnych plażach szukałem, na bośniackiej plaży szukałem. I nigdy nie widziałem tak zasyfionej śmieciami metalowymi plaży, jak jest tutaj. Mało tego, petów. Petów też jest milion. Trochę sobie poleżałem, poopalałem się, a w międzyczasie plaża się zapełniła aż po brzegi. Każde <laughs> wolne miejsce jest po prostu zajęte przez plażowiczów. Wejdę chyba sobie z wykrywaczem i z sitem do wody i poszperam trochę. Z wody pierwsza moneta 1 euro. A wcześniej jeszcze jakieś śmieci były. W ogóle nikt nic nie gubi w wodzie, za to na plaży pozbywają się wszystkiego. Przez godzinę szukania w wodzie i na tej płytkiej, i na tej głębokiej znalazłem sam szajs. Tylko tutaj moneta 1 euro. I to był chyba jakiś guzik kiedyś. A na tej blaszce jest numer 173. Idziemy jakiś obiad przekąsić i pójdziemy na tą drugą plażę. Tam jest luźnie jakoś, lepszy klimat. My już jesteśmy po obiadku w apartamencie. Przyszliśmy jeszcze trochę sobie popływać, chociaż mamy słońca już dosyć, trochę przesyt jest. Niby cały rok się czeka, ale jest już taki przesyt.
Jak się zabierają.
Zobacz, jakie ryby są wielkie. No rzucaj.
Oj, ryba. Mogę próbować.
Uważaj.
Mała, mało, mało.
A z ręki nie chcą, boją się.
Ruch miam miam. Jest to, boją się trochę. Lecimy jeszcze raz. Mała siesta od plażowania, nurkowania. Nic tak nie gasi pragnienia jak Aperol Spritz albo mojito czy lemoniada. Tylko niestety tutaj podają w kubeczkach plastikowych, nie w szkle. Widocznie za dużo szkieł się tutaj walało pod nogami. Ale smakuje dobrze.
Takim widokiem.
Z takim widokiem jeszcze lepiej smakuje. Zdrówko.
Zdrówko.
To co, skaczemy? Skaczemy. Rajski klimat. Trzeba się iść ochłodzić jakimś napojem chłodzącym chyba. Muzyczka gra, będzie miło siedzieć. Mniam, mniam. Szejki w smaku dostały pozytywną opinię, dlatego jeszcze się zamówiło ich więcej. O, jest ich więcej, każdy ma swojego szejka. Dobre szejki, smaczne. 4 euro za takiego szejka, jak z maka. Piwko 3,60 duże i mojito 6,5. No takie średnie ceny, niewygórowane jak na Chorwację. Są miejscówki na plażach, są bary takie, gdzie kosztuje sporo więcej. Takie szejki widziałem po 7. Piwo w barku na plaży nawet 5 potrafi kosztować, a mojito czy Aperol Spritz lub inne drinki tego typu kosztują nawet do 10 euro.
Słuchajcie, jaki temat jest. Siedzimy jeszcze w tym barku i tu jest taki podest wiszący, a pod spodem jest, no, ziemia. Jak komuś coś spadnie, to wpada między te szczeliny i przepadło. No i córka wypatrzyła powerbank marki Hama. Trzeba go sprawdzić, czy działa. Syn wlazł po ten powerbank i jeszcze 5 euro wypatrzył tam do tego, do kompletu. Może jeszcze coś by tam się znalazło, jakby tam się poczołgał trochę w tych chaszczach. Ale ponoć wielki szczur tam biegał. <laughs> Nie wiem. Trzeba tam zajrzeć, może jeszcze poczołgać się ze szczurami. Woda się gotuje. Makaron spaghetti, pomidorki. I co my tu mamy? Żonka zaproponowała, że upichci dla nas
Krewetki.
będzie spaghetti z krewetkami. Niam, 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 niam. I to te duże tygrysie. Jedyne 17 euro za kilogram w porównaniu do 30 euro na wybrzeżu w innych miastach, w tym czy w zeszłym roku. Także cena jest rewelacyjna na pół. Ale będzie tego. Niam, niam. Pychota. Niam, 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 niam. <laughs> Pies gospodarzy nas odwiedza. Co i raz przychodzi powęszyć. A u nas co na tarasie taki bałaganik. Trzeba wszystko wysuszyć teraz po plażowaniu. A już żonka mi podała do stołu jedzenie. No i tak jak wam wcześniej pokazywała, kiedy piściła, tu będzie co? Po chorwacku? Szpaghetti z rajczycami i kozicami. Czyli z pomidorami i krewetkami. Kto teraz jest w porze jedzenia, to życzę wszystkim smacznego.
Siemanko. Jest ciemno, bo ja już leżę w łóżku przy zgaszonym świetle. Trochę źle się czuję, chyba za dużo słońca i jutrzejszy spacer i zwiedzanie Puli, w tym zabytkowych miejsc, amfiteatru i innych takich stoi pod znakiem zapytania. Mało tego, jutro od rana ma padać deszcz, mają zawitać do Puli intensywne burze. Nie wiem, co z tego będzie. Na chwilę obecną ja idę spać, bo kiepsko się coś czuję. Dobranoc.